Jeżeli chodzi o tatuaże w obrębie nadgarstków, szyi, czyli tam, gdzie jest cienka skóra, tam, gdzie ten barwnik mógł wniknąć głębiej, on jest dużo trudniejszy do usunięcia, aniżeli z pośladka czy z brzucha.
I dlaczego?
Dlatego, że tutaj ten barwnik jest jakby tak ustabilizowany, usieciowany trochę w tej warstwie, której wiemy. A tutaj niestety już no nie możemy też zastosować dużych energii, żeby nie oparzyć pacjenta.
Ale to jest tak, że jak się ten tatuaż później usunie, to tam naprawdę nic nie widać. Kompletnie nie będzie można, będzie nasza stara, piękna skóra
Nic nie widać. Nasza stara, piękna skóra.
Niesamowite.
Ale powiem ci inną rzecz, że ci pacjenci przychodzą, żeby usunąć ten tatuaż, ale po miesiącu widzę, że robią kolejny. Czyli tego nie chcą, bo to jakieś niechciane wspomnienie z przeszłości, albo jakaś trauma, albo z czymś związane, więc dlatego też się tego pozbywają. Ale te osoby, które mają tatuaże i robią te tatuaże sobie, no to one lgną do tego. One raczej ich nie usuwają.
To jest w ogóle ciekawy też temat tatuaży, czy to jest zdrowe dla naszej skóry. Ja myślę, że kiedyś umówimy się na taki temat dotyczący tatuaży, dobra?
Ja myślę, że koniecznie.
Bo to będzie, myślę, bardzo, bardzo fajne.
Tak.
Alicja Rustowska-Rogowska z Centrum Medycznego w Trójmieście. Jak możemy się z wami skontaktować? Powiedz, gdyby ktoś chciał albo przebarwienia usunąć, albo tatuaż?
Tatuaż Centrum Medyczne Alicja Rustowska-Rogowska, czyli ARR 500 018 918 lub www.rustowskarogowska.pl.